Dzień dobry. Subiektywny przegląd giełdowy, temat przewodni, inflacja, Rada Polityki Pieniężnej, wybory. Może na wstępie dodam, że 2022 rok to, tak jak zakładaliśmy, to jest rok zmienności, czy podwyższonej zmienności. Nie sądziliśmy, że w tej skale że te czynniki ryzyka, czy wojna się zmaterializują jednak. No ale generalnie wzrost zmienności i timing ma znaczenie, także postaram się przedstawić, czy staram się przedstawić w subiektywnym przeglądzie giełdowym te czynniki, które są czynnikami ryzyka i te czynniki, które są szansami. I często ten bilans zmienia się dość dynamicznie, czy szala się przechyla w stronę czynników ryzyka, czy też w stronę szans. Dlatego też postaram się trochę szerzej omówić z różnych perspektyw, akcentując, co wydaje mi się, że może przeważyć, ale ponieważ tempo zmian jest wysokie, to biorę pod uwagę, że ten timing może być trochę inny niż w tym materiale, który staram się mniej więcej co 2 tygodnie Państwu przekazać. Przechodząc do prezentacji, czy do omówienia prezentacji, to z jednej strony warto moim zdaniem zwrócić uwagę, że ta wojna w Ukrainie trwa dłużej niż na początku mogło się wydawać i strona ukraińska na spodziewanie dobrze się broni, nawet aktualnie przechodząc do przejęcia inicjatywy, przynajmniej jeżeli chodzi o północ, północny wschód, no ale dalej trwają bardzo ciężkie walki, w szczególności na południu i południowym wschodzie. Jedna z narracji mówi, że z jednej strony trwa aktualnie nabór czy rotacja wojsk rosyjskich i to powoduje zmniejszenie aktywności części wojsk rosyjskich, a z drugiej strony przeorganizowanie się wojsk i próba rozstrzygnięcia do przełomu kwietnia-maja przez stronę rosyjską, ponieważ 9 maja jest tak zwany Dzień Zwycięstwa obchodzony w Rosji i no to jest jeden z takich punktów, do którego strona może dążyć, aby w tym czasie rozstrzygnąć, przynajmniej ze strony ze swojej perspektywy. Także na ten moment widać, że no, ten rozwój tej wojny jest inny niż wydawało się na początku, a to akurat ma istotny wpływ na Na rynek kapitałowy w tym sensie, że patrząc po walutach w regionie, po początkowym szoku i sankcjach na Rosję, które wpłynęły poprzez ograniczoną wymienialność rubla, czy ograniczoną możliwość sprzedaży aktywów rosyjskich na wyprzedaż aktywów w regionie i to istotnie wpłynęło na osłabienie czy złotego do dolara, czy forinta węgierskiego, czy też korony czeskiej. Jednakże to widzą Państwo, że te notowania schodzą poniżej tych poziomów, poniżej szczytów z listopada, grudnia 2021 roku. No to tak patrząc z punktu widzenia technicznego ma to pozytywną wymowę. No pytanie, czy to zejście jest trwałe, no ale na pewno warto je notować, bo to neguje tak zwane wybicie górą, czy neguje te negatywne reakcje z ostatnich 4 tygodni. To, co bym zaakcentował na złotym, no to jest istotny powrót, czy istotny powrót poniżej 4,21 na parze USD-PLN. To jest kluczowe, ponieważ inwestorzy zagraniczni generują blisko 60% obrotów na WIG-u i ich perspektywa moim zdaniem jest kluczowa, przynajmniej jeżeli chodzi o WIG20 czy MSCI Poland, stąd też staram się ją zaakcentować. To, co było zaskoczeniem krajowym, czy też pokazaniem zaskoczeń w regionie, no to odczyt inflacji konsumenckiej, tak zwanego CPI, Consumer Price Index za marzec i ten odczyt był na poziomie 10,9% wobec oczekiwań 9,8%, czyli 1,1 punkta procentowego wyższy odczyt, a to ma swoje istotne implikacje, ponieważ wywiera presję na Radę Polityki Pieniężnej. Jak to jest istotne? Do tej pory, czy do piątkowego odczytu inwestorzy, makroekonomiści zakładali podwyżkę raczej na 50 punktów bazowych, czyli z 3,5% na 4%. No ale ten odsetek wskazań na podwyżkę 75-punktową rośnie, chociaż też są ekonomiści, którzy zakładają podwyżkę powyżej 100 czy na 100 i więcej punktów, podwyżkę w kwietniu. W kwietniowe posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej to jest 6 kwietnia, środa. No i pytanie, czy ta podwyżka będzie uwzględniała inflację, to odczyt inflacji za marzec i czy że tak się wyrażę, wpisze się w oczekiwania, czy wyższe oczekiwania od piątku. Jeżeli podwyżka byłaby zbyt łagodna, no to może to wpłynąć na walutę, chociaż inwestorzy zagraniczni patrzą na szereg danych, nie tylko na Radę Polityki Pieniężnej i podwyżki dotychczas na Węgrzech czy w Czechach, czy też udzielenie linii swapowej Narodowego Banku Polskiemu na 10 miliardów euro też ma znaczenie, czy też lepsze niż do tej pory zakładano zachowanie się strony wojsk rosyjskich w wojnie na Ukrainie, to też ma znaczenie, także to warto obserwować. Oczekiwania co do wyższej podwyżki stóp procentowych powodują, że sentyment do banków się zmienia i być może to będzie ten języczek uwagi, który wpłynie na zachowanie WIG20 na najbliższych sesjach. To, co bym zaakcentował i Państwo będą widzieli, czy będziemy znali wyniki wyborów w przyszłym tygodniu, w poniedziałek, wtorek, wyborów na Węgrzech, no to tutaj sytuacja, wybory na Węgrzech mają istotne znaczenie w tym sensie, że tam prowadzi Fidesz, a koalicja partii opozycyjnych traci przynajmniej w dotychczasowych sondażach, ale wybory na burmistrza Budapesztu pokazują, że niedoszacowane są wyniki czy poparcie dla partii opozycyjnych czy kandydatów opozycyjnych, a akurat wybory na Węgrzech mają tyle znaczenie, że Polska i Węgry mają do tej pory niezatwierdzone programy odbudowy w Polsce, Krajowy Program Odbudowy KPO, to są miliardy złotych i można powiedzieć, że Polska i Węgry miały podobną strategię. Jeżeli zaskoczenie by nastąpiło, czyli partie opozycyjne miałyby lepszy wynik od Fideszu, no to to mogłoby mieć istotne znaczenie, jeżeli chodzi o tutaj podejście Unii Europejskiej do KPO. Także warto tę kwestię monitorować. Także to są jedne wybory, a drugie wybory to wybory prezydenckie 10 kwietnia, pierwsza runda we Francji. No i tutaj wydaje się, że takim murowanym faworytem do wygrania w drugiej turze 24 kwietnia to jest prezydent Macron, no ale Tutaj ten wykres pokazuje, że sympatie czy antypatie wyborców ulegają zmianie i do 24 kwietnia sytuacja może ulec zmianie. To, co warto odnotować, no to pani Le Pen ma podejście przychylne jeżeli Rosji. Także tutaj taka koalicja Francja-Niemcy, jeżeli chodzi o ton nadawany polityki Unii Europejskiej, to te wybory mogą być w tym kontekście istotne, czy bardzo istotne. I wspominałem o takim delikatnym, czy o znaczeniu decyzji Rady Polityki Pieniężnej na WIG20. To widzą Państwo tutaj, aktualnie indeks próbuje pokonać istotne opory w rejonie 2180-2200 i takim krajowym czynnikiem to właśnie jest posiedzenie i decyzja Rady Polityki Pieniężnej odnośnie stóp procentowych i reakcja na tę decyzję banków może być kluczowa w zachowaniu WIG20. Przynajmniej to jeżeli chodzi o krajowe dane, krajowe czynniki. I co ciekawe, to interesująco wygląda również sytuacja, jeżeli chodzi o MSCI Poland w dolarze, w tym sensie, że indeks tych najpłynniejszych spółek widziany oczami inwestorów zagranicznych. No i widać, że tutaj następuje próba zamknięcia tak zwanej luki bessy z 24 lutego. Jeżeli ona by się powiodła w tygodniu z decyzją Rady Polityki Pieniężnej, no to by to, można powiedzieć, był taki game changer, chociaż widać, że rynek w krótkim terminie jest wykupiony i pytanie, czy ta decyzja Rady będzie wystarczającym argumentem za wejściem na wyższy poziom. Czas pokaże, warto to odnotować. Jeżeli chodzi o wybory czy czynniki wpływające na koniunkturę, no to zaakcentowałbym być może nieco pomijany fakt, że ostatnie odczyty PMI przemysłu Chin były wyraźnie słabsze od oczekiwań, 1,8 punkta procentowego punkta poniżej oczekiwań i wyraźnie poniżej 50 punktów, czyli granicy oddzielającej wzrost od spadku. I ten odczyt 48,1 może sygnalizować, że ta polityka zero COVID mogła być błędną polityką albo jest wyzwaniem dla przemysłu w kontekście zamykania całych miast w przypadku kilku przypadków stwierdzenia COVID-19. A to też może być istotne, czy języczkiem uwagi, jeżeli chodzi o 20. zjazd Komunistycznej Partii Chin na jesieni, być może w październiku 2022 roku i tu wybrania na kolejną kadencję Xi Jinpinga, być może już takie nominowanie na dożywotnie, a do tej pory raczej było ograniczenie do, czy nie raczej, do tej pory było ograniczenie do dwóch kadencji. No i pytanie, czy to te słabsze odczyty z gospodarki i chyba błędna polityka, jeżeli chodzi o COVID-19, czy to nie jest taki języczek uwagi? Trudno jednoznacznie przesądzić, czy to jest właśnie ten słabszy, czy to jest jednorazowe rozczarowanie, czy zostaną podjęte środki zaradcze, żeby te odczyty były na wyższym poziomie, czy stan gospodarki był lepszy, czy też jednak zostaną podjęte działania do próby osiągnięcia odporności stadnej kosztem przejściowego schłodzenia koniunktury, czy też w tym wariancie pozytywnym wysoka baza z przełomu 2020-2021 aktualnie wpływa na słabsze odczyty, no ale to po oczyszczeniu czy normalizacji PMI powróci do wzrostów. Nie przesądzając, sytuacja jest dynamiczna, warto monitorować rynek. No i tak jak pokazują, jak w soczewce pierwszy kwartał 2022 roku był kumulacją zaskoczeń i pozytywnych, i negatywnych, i wydaje się, że ten 2022 rok może być taki niestety, ale w dużej części, co też pokazuje na przykład sytuacja, jeżeli chodzi o obligacje, czy rentowność obligacji powyżej 5% dziesięciolatki polskie. Także mam nadzieję, że te skrócone czy subiektywne, obrazkowo słowno mówione komentarze Państwa przybliżają do trafnych decyzji. I tym akcentem dziękuję Państwu i zapraszam za 2 tygodnie.